Ścisłe centrum Warszawy, duże zagęszczenie wieżowców na kilometr kwadratowy, a więc szansa na to, żeby spotkać prezesa, jest bardzo duża. W programie Fotel Prezesa spotykamy wyjątkowych menedżerów i również będzie tak dzisiaj, bo spotkamy się z człowiekiem, który przyjechał tutaj z Rumunii, ale w Polsce spodobało mu się tak bardzo, że pracuje tutaj już kilkanaście lat. A oto on właśnie tutaj do nas zmierza. Stefan Marku, szef A T Kearney w Polsce i w Europie Środkowo-Wschodniej.
Dzień dobry, witam. Si, tak jest, od niedawna.
Stefan, Stefan czy Stefan?
Stefan akurat się mówi po rumuńsku, dużo ludzi, dużo ludzi do mnie mówi po, po polsku Stefan, a przyzwyczaiłem się. Nawet chyba czasami się przedstawi przypadkiem Stefan. <laughs> Moja mama by się nie cieszyła specjalnie.
Rozumiem, że będziemy mogli zobaczyć twoje biurko, jak pracujesz?
Tak, zapraszam. Zobaczycie, jak wygląda moja praca, jak wygląda część mojego zespołu, który jest dzisiaj w biurze, bo my jesteśmy cały czas w biurze. No, pokażę wam też kuchnię A T Kearney.
Dobra, jedziemy.
<laughs>
A więc jesteśmy na górze, które to jest piętro?
Czwarte.
No widzę tutaj, że robota wszędzie wre, bo tutaj jedno spotkanie, prezentacja, tam drugie, co chwila ktoś przechodzi.
Tak, jest, to nie jest tak codziennie, nie dlatego, że nie lubimy pracować w biurze, ale większość naszej pracy to jest z naszymi klientami u swoich, tam w swoich siedzibach.
Tak jest codziennie? Szymborska, Sienkiewicz, tu Skłodowska-Curie, Reymont.
E, tak, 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 tak.
Skąd ten pomysł?
Um, to jak um, budowaliśmy to, to, to biuro, to e, pytanie padło, jak będziemy nazywać nasze sale spotkań. E, I jedna z opcji to było Polskich Noblistów.
No ale nie było ich tak dużo. Musielibyście mieć tylko...
No i jest ich wystarczająco, żeby na nasze sale spotkań po prostu <laughs> używać, tak.
Aha, czyli to klucz no, no, noblowy.
I tak wyjątkowo, no następna akurat była, właśnie budujemy kolejną salę spotkań, to prawdopodobnie, to prawdopodobnie trzeba będzie znaleźć jakieś inne, bardzo <laughs> wyjątkowe nazwiska polskie.
I jak zwiększycie biuro, to wystarczy nazwisk? Może polskich świętych.
A to zobaczymy.
I dochodzimy do miejsca, gdzie, gdzie pracujesz.
Mhm.
To, to jest twoje biurko, czyli nie masz swojego gabinetu tak naprawdę.
Nie mam swojego gabinetu, zgadza się.
A dlaczego?
Um, dlatego, że po pierwsze wolę um, być blisko mojego um, zespołu, mieć okazję rozmawiać z ludźmi, ale też dlatego, że mamy też politykę hot desk. Um, każdy, kto znajdzie, tak jest, każdy, kto znajdzie wolne miejsce, może tam usiąść i pracować.
Gorące biurko.
Ja dzisiaj znalazłem dzisiaj tutaj, w związku z tym pracuję tutaj, ale to Każdy tak naprawdę może usiąść tu, albo tam, albo gdziekolwiek.
I zazwyczaj w programie Fotel Prezesa pada pytanie, ok, to co tu jest na biurku, ale na biurku praktycznie nie widzę nic poza sprzętem komputerowym.
No jest kawa.
Więc kawa jest nieodzownym elementem życia menedżera?
E, tak, dzisiaj akurat <laughs> jest duża potrzeba.
Powiedz, jak to jest, bo zazwyczaj na, na biurkach prezesów e, one są przede wszystkim duże, e, są statuetki, zdjęcia, nie wiem, rodziny albo z jakichś eventów firmowych, a tutaj u Ciebie jest komputer, tablet, notatnik, telefon.
Mhm. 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 Mhm.
I koniec.
Tak, to jest specyfika pracy troszeczkę, dlatego że wszystko, co potrzebuję do pracy, musi się zmieścić w mojej torbie, bo dużo czasu, tak. Czasami myślę, że dziewięćdziesiąt procent swojego czasu spędzam w samolocie. To nie, to nie jest dziewięćdziesiąt procent, to jest trochę mniej, ale dużo podróżuję.
W tej torbie, tak?
Tak, w tej torbie akurat.
Czyli nie jesteś ascetą w życiu?
Nie, nie jestem ascetą w życiu, ale jestem ascetą z e, potrzeby.
To jest fotel prezesa i w programie Fotel Prezesa zawsze sprawdzam, jak ten fotel...
<laughs> Tak, to jest fotel prezesa, nie tylko fotel prezesa, to jest fotel każdego e, konsultanta w firmie A T Kearney. <laughs> Bo to jest tak samo, <laughs> dokładnie, to jest jak, jak, to jest jednakowy model.
Fotel jak fotel. Dobrze, co jest też mała, mała komódka, co w, co, co w szufladzie możemy sprawdzić?
Tam nic nie mam, to oczywiście można sprawdzić. Mi się wydaje, że tam są jakieś moje wizytówki, prezentacje inwestorskie, jakieś tam firmy znane akurat.
Czy praca konsultanta z, zgodnie ze stereotypem to jest dwadzieścia cztery godziny na dobę? Mail o dwudziestej trzeciej albo pierwszej, jak coś się przypomni?
E, To w dużej mierze się nie zmieniło. Pracuję troszkę więcej niż standardowy, standardowy biznes.
Ile godzin na tydzień? Liczyłeś kiedyś?
Uh, wyliczyłem kiedyś, to wychodziło gdzieś tam, to, to różne momenty. Czasami bywa, że pracuję siedemdziesiąt osiemdziesiąt godzin na tydzień, czasami e, nawet e, więcej. Pamiętam dni, kiedy byłem młodszym konsultantem, pracowałem dużo więcej nawet. Um, teraz próbuję trochę um, no, utrzymać ten normalny balans, bo jestem też przykładem dla swojego zespołu, także oni też muszą troszeczkę uważać na to, jak i ile pracują.
Jest półeczka z, z trofeami, więc może podejdźmy i zobaczmy, co tam jest. To chyba jakieś tłoki są, tak? Te, te statuetki. Mogę zdjąć?
Tak, zgadza się oczywiście. E, proszę. Um, tak, akurat jedną z naszych um, imprez integracyjnych, e, gdzie mieliśmy okazję się bawić troszeczkę gdzieś na, um, na Mazury e, starymi samochodami, tak naprawdę w tym przypadku była maluchy.
Retro Challenge.
To nie jest akurat półka nasza z trofeami, to jest nasza półka z książkami, rzeczy, które um, nasi koledzy w Polsce i na świecie piszą. Tutaj na przykład coś na temat retailu, na przykład tutaj coś na temat zakupów.
No bo zazwyczaj w każdej firmie jest ta ściana trofeów, złoty laur konsumenta, czy jakieś wyróżnienia od izb biznesowych, a tutaj tego nie ma. Są puchary za sportowe eventy.
Nie, nie ma, bo to nie, to akurat to jest akurat sportowy event, ale to jest, to jest część, tak naprawdę najważniejsze są książki na, na tej półce i to jest część, tylko, tylko część książek, które zostało pisane albo do których kontrybuowali konsultanci A T Kearney. Nie wiem, tutaj mamy jedną pisane przez kolegów z całego świata na temat zakupów, tutaj jest na temat Strategii na przykład pisane przez nowego naszego byłego prezesa globalnego. Tutaj książkę pisane przez koleżankę Izę Kisielowską na temat administrategii.
No dobrze, w, w firmie, tak jak patrzę przez okno, widok jest bardzo fajny. Jest jakieś miejsce, w, w którym sobie odpoczywacie, w którym moglibyśmy przejść?
E, możemy oczywiście na, na balkonie, czasami można wyjść um, i tam posiedzieć, pogadać, pić kawę, a nawet pracować stamtąd, bo w sumie Wi-Fi to jest e, tutaj też na balkonie. Możemy oczywiście, zapraszam na balkonie.
No to wyjdźmy, pogadajmy.
Dobra.
Jak to się stało, że wylądowałeś w Polsce? Pochodzisz z Rumunii, tak? Wychowałeś się w Bukareszcie.
Tak, wychowałem się w Bukareszcie, to prawda. Um, to długa historia, jakoś kręt, krętna droga przez Francję, Niemcy, um, a na koniec e, Polska. Z powodów prywatnych ja chciałem trafić w Warszawie, <laughs> um, bo akurat tutaj miałem też um, rodzinę i, i przyjechałem do Warszawy.
I y, jesteś w A T Kearney czternaście lat.
Tak, już, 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 już dinozaur.
Nie za długo? Niektórzy mówią, że po ośmiu latach powinno się zmieniać pracę dla higieny.
Um, zgadza się, tylko że praca konsultanta to jest troszeczkę inna niż powiedzmy praca w, w biznesie standardowym, dlatego że <clears throat> moja praca się zmienia prawie tak średnio dwa i pół miesiąca. Mam zupełnie nową pracę, zupełnie nowy klient, zupełnie inny problem biznesowy do rozwiązania, zupełnie inne otoczenie, um, interesariusze, regulacje. Bardzo się utożsamiam akurat z, z naszymi klientami, w związku z tym czasami czuję się, jakbym pracował dla mojego klienta, nie dla A T Kearney. Um, także o, i o ile to jest ciekawa ta robota, to nie czułem potrzeby, żeby tam specjalnie zmienić. Oferty oczywiście bywają na, na bieżąco, ale...
Rekrutowano cię w, w Niemczech i przeszedłeś całą tą ścieżkę kariery, wspinając się po jednym schodku. Jesteś takim zawodnikiem, który właśnie ma jakiś cel, do którego dąży i po tym jednym schodku, krok po kroku coraz bliżej, czy drapieżnym zwierzęciem, który chce e, wspiąć się na szczyt?
Mhm. Szczerze, <clears throat> szczerze to po pierwsze nigdy nie myślałem, że będę konsultantem do dzisiaj. Um, to było tak, że przynajmniej moje takie podejście jest takie, że jak mam coś robić, to będę to robił na tyle dobrze, żeby um, ludzie to zauważyli też. Chciałem zawsze być partnerem, um, bo to jest chyba najwyższy poziom, do którego można dojść. Um, przez to, że akurat miałem kilka sukcesów, ale nie ja, tak naprawdę w zespole, w którym pracowałem, mieliśmy trochę sukcesów. Zdecydowali tam moi koledzy, bo to jest ciało gremialne, powiedziałbym, tam e, jesteśmy partnerami e, w firmie, żeby dać mi albo poprosić mnie, żebym zarządzał też ten cały region na, przynajmniej na, na kilka lat.
No byliśmy u Ciebie w biurze i jest, są rotacyjne biurka, rotacyjne funkcje, czyli tak naprawdę nie ma hierarchii?
Mhm. Nie ma hierarchii. Tak naprawdę to jest rzecz, która, która najbardziej e,
Bo to jest często narzędzie budowania autorytetu w firmie.
zgadza się, ale u nas autorytet funkcjonuje troszeczkę inaczej. Nie funkcjonuje na zasadzie, um, kto jest w wyższym stopniu i kto ma, powiedzmy, dostanie więcej kasy na konto na koniec miesiąca, ale raczej kto ma um, większą wiedzę, um, autorytet. To jest rzecz, która mi się podobała zawsze w tej naszej firmie, że tak naprawdę od kiedy zostałem zatrudniony, zostałem zatrudniony jako, jako analitykiem najniższego szczebla, nigdy nie miałem szefa, realnie. Zawsze miałem jakiegoś szefa przy projekcie, potem byłem szefem różnych projektów, ale nigdy nie miałem szefa takiego, że po prostu to jest mój szef i tam do, do tego mojego szefa będę raportował.
W tej karierze twojej były jakieś trudne momenty, czy z racji tego, że, że jakby cały czas zajmowałeś się czymś innym, to nie miałeś chwili zwątpienia albo momentów kryzysowych, które cię czegoś nauczyły?
Uff, momentów kryzysowych to, to nie jeden.
Co jest najcięższe?
Um, najczęściej akurat to, to jest to, o czym rozmawialiśmy wcześniej.
Co było najcięższe?
Um, praca konsultanta wiąże się z długimi godzinami um, i z, z bardzo częstymi podróżami. Um, To ma duży wpływ na życie osobiste, na życie personal life. Znaczy,
Jak sobie poradziłeś z tym deficytem czasu dla rodziny i dla jakichś swoich własnych pasji, hobby?
musisz lubić tego, co robić. Mi się wydaje, że to jest, jest na tyle um, generyczno, generyczna odpowiedź, ale to jest prawdziwa. Do pewnego stopnia musisz um, nie tylko lubić, musisz, musisz kochać tego, co robić. Um, ja, ja bardzo lubię moją, moją pracę. Naprawdę nie czuję się w pracy jak w pracy. Czuję się, to jest, to jest, to jest moja, moja praca i mój hobby w tym samym czasie. Czuję się dobrze wśród mojego zespołu, ludzi, klientów, spotykać się z ludźmi, porozmawiać tak, jak rozmawiamy dzisiaj. To jest chyba największa frajda. I to jest to, co, co ci ta praca oferuje na bieżąco. Tak, masz codziennie okazję rozmawiać z nową osobą, posłuchać nowe pomysły, challenge'ować te pomysły, być challenge'owane, czasami zgadzać się, nie zgadzać się. To jest, to jest akurat najciekawsza rzecz z tego wszystkiego. To, to, to nie jest standardowa robota. Średnio konsultant w tej branży, mówimy, że pracuje trzy i pół do czterech lat. Potem wróci do biznesu, bo
Za duża intensywność.
intensywność jest bardzo wysoka, to się zgadza. Dużo się nauczysz też w tym czasie, bardzo dużo się nauczysz, um, ale to jest intensywność, to jest bardzo wysoka.
Czego wymagasz od swoich współpracowników? Wymagasz cech czy jakiegoś konkretnego działania, sposobu działania?
Jestem szczęśliwym człowiekiem, dlatego że pracuję w organizacji, która, która wybiera sobie, mówimy sobie, najlepszych ludzi z rynku. W związku z tym, z punktu widzenia intelektualnego, Nie oczekuję aż tak bardzo więcej niż, niż normalne, ale co oczekuję? Oczekuję tak naprawdę lojalność. Lojalność do swoich zespołów, do kolegów.
A nie punktualność, dowiezienie K P I-ów, zrobienie prezentacji na czas i tak dalej?
I tak to wszystko jest zrobione. To jesteśmy grupą profesjonalistów, nawet nie musimy o tym rozmawiać. Nie oczekuję od nikogo, żeby był o godzinie ósmej albo dziewiątej w pracy. Też nie oczekuję od nikogo, żeby wychodził e, tam wieczorem. Nie oczekuję od nikogo, żeby tam, e, nie wiem, robił coś specjalnie. Wszyscy wiemy, że mamy coś dostarczyć, nie firmie, ale raczej naszym klientom, gdzie ja i grupa osób obiecaliśmy razem, jako grupa, przed naszym klientem, że będziemy coś dowozić i będziemy się tego trzymać. I, i to jest kwestia szacunku do klientów, do siebie wzajemnie i, i na koniec dnia to się redukuje do, do pewnej lojalności. Ja jestem bardzo lojalny w stosunku do moich kolegów. Mam nadzieję, że oni do siebie wzajemnie też. I to, to jest to, oczekuję od nich.
Masz jakieś motto życiowe?
Mm, nie. W koło, jak powiedział, że mam, nie mam motto życiowe. Akurat um, próbuję, walczę chyba jak każdy menedżer na, na bieżąco z znalezieniem tego um, balansu pomiędzy, pomiędzy życiem zawodowym i życiem e, prywatnym i powiedzmy znalezienie przynajmniej ten, tego poziomu umiarkowanego szczęścia, bo nie powiedziałbym, że możesz być szczęśliwy cały czas.
Dziękuję bardzo. Stefan Marcu, dyrektor zarządzający A T Kearney na Europę Środkową i Wschodnią.
Dzięki bardzo.